Witam dzisiaj z San Francisco w Kalifornii na zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. Dziś opowiem Wam, czego nauczyłem się od Chrisa Larsena. Chris jest amerykańskim miliarderem, który całkiem niedawno został piątym najbogatszym człowiekiem świata z wartością netto, z waluacją w wysokości 60 miliardów dolarów. Więc do zobaczenia w następnej części. Trzy rzeczy, jakich nauczyłem się od Chrisa Larsena. Wczoraj spędziłem cały dzień rozmawiając z Chrisem w jego domu tutaj blisko San Francisco. Rozmawialiśmy o jego strategiach biznesowych, które umożliwiły mu osiągnięcie tak niesamowitego sukcesu w biznesie. O tym, jaki sukces osiągnął, to zaraz powiem, jeśli byście nie wiedzieli, kto to jest Chris Larsen. Te strategie znajdziecie oczywiście w mojej następnej książce. Kto to jest Chris Larsen? Wielu z Was może zna Chrisa z kryptowalut. Chris jest założycielem firmy Ripple Labs, która skonstruowała kryptowalutę Ripple, tudzież XRP, które obecnie sam ten token XRP jest trzecią, jak to nagrywam, to jest trzecia najbardziej wartościowa kryptowaluta, trzecia największa kapitalizacja wśród wszystkich kryptowalut. Ale Chris Larsen jest nie tylko jakby przedsiębiorcą z branży krypto, on już od długiego czasu, od ponad 20 lat robi biznes na najwyższym poziomie i zaraz Wam opowiem o jego firmach. Mianowicie już w roku 97 zaczął od firmy, znaczy założył w zasadzie firmę w 94 i zajmował się hipotekami, tak, dostarczaniem klientom hipotek i w 97 założył pierwszy na świecie serwis online, który właśnie dostarczał klientom, konsumentom rozwiązań do finansowania budowania ich domów, czyli po prostu dostarczał im hipotek poprzez bezpośredni dostęp do ofert hipotecznych, do kredytów hipotecznych, które wcześniej były niedostępne bezpośrednio, były dostępne tylko poprzez agentów. Tutaj za mną Fisherman's Wharf, jak widać.
W San Francisco. I ta firma odniosła spory sukces. W roku 2005 chyba on sprzedał 23% tej firmy za 25 milionów dolarów do Yahoo, zachowując jeszcze dużą część tej firmy, dużą część udziałów tej firmy u siebie. Jak możecie sobie policzyć, waluacja tej firmy była wtedy już 100 milionów, a później jeszcze ta waluacja wzrosła. To była jego pierwsza większa firma. Później założył następną firmę, która była też pierwszą w historii firmą tego rodzaju, a była to pierwsza platforma peer-to-peer, jeśli chodzi o pożyczki prywatne. To znaczy pierwsza platforma, która umożliwiała jakby dostarczanie pożyczek od prywatnych ludzi dla prywatnych ludzi. Jakby kojarzyła ze sobą pożyczkobiorców i pożyczkodawców prywatnych. Ta firma nazywała się Prosper Market i odniosła także spory sukces. Później pojawiła się okazja Bitcoina i Chris Larsen długo nie czekał. W roku 2012 stworzył tak zwany OpenCoin, który później przekształcił się w Ripple, tudzież XRP, i jego firma przekształciła się w Ripple Labs. I Ripple zasadniczo rozwiązuje dwa problemy. Problem drogich międzynarodowych przelewów i także problem drogich przeliczeń walutowych. Ta właśnie firma Ripple Labs zrobiła z Chrisa miliardera, a na początku 2018, kiedy Ripple, tudzież XRP bardzo zwiększyło swoją wartość, sprawiła, że Chris Larsen nawet poszybował w górę listy miliarderów Forbesa i stał się piątym najbogatszym człowiekiem na świecie z wartością netto bliską 60 miliardów dolarów. Czyli niesamowity sukces. Facet jest multimiliarderem. Nawet dzisiaj, kiedy o tym mówimy. I teraz Wam powiem trzy rzeczy, jakie wczoraj mi opowiedział. Tu jest trzy rzeczy, jakie się od niego nauczyłem. Oczywiście nauczyłem się mnóstwo rzeczy. Znajdziecie to wszystko w mojej następnej książce. Więc czego nauczyłem się od Chrisa Larsena? Dziś powiem Wam trzy rzeczy. Pierwszą rzeczą jest, jaki trzeba mieć nastawienie, jaki trzeba mieć mindset, żeby robić rzeczy innowacyjne, żeby po prostu w startupach kreować nowe produkty, nowe usługi i robić rzeczy, których nikt do tej pory nie zrobił. Więc najważniejszym takim wyzwaniem i zadaniem Twoim na początku jest Jakby oparcie się przed przyjmowaniem rad od ludzi, których respektujesz. To jest bardzo nieintuicyjne, ale większość ludzi po prostu paradoksalnie myśli, że coś, co nigdy nie zostało zrobione, nie może być zrobione. To znaczy, że jeśli próbujesz zrobić coś, czego jeszcze nikt nie dokonał, to jest to niemożliwe, no bo jeśli byłoby to możliwe, to już by ktoś coś zrobił, tak? Ale jeśli byśmy w ten sposób myśleli, to nigdy nikt by niczego nowego nie dokonał. Nigdy nie powstałby żaden nowy produkt, żadna nowa usługa i żaden nowy wynalazek nie zostałby zrobiony, nic nowego by się nigdy nie wydarzyło. A w rzeczywistości jest tak przecież, że codziennie powstają nowe usługi, nowe produkty, ludzie robią wynalazki. Czyli to, że ktoś do tej pory czegoś nie zrobił, to wcale nie jest świadectwo o tym, że to jest niemożliwe do zrobienia. Właśnie być może to ty będziesz tą osobą, która po raz pierwszy w historii tego dokona, albo po raz pierwszy w historii rozwiąże jakiś problem i zaoferuje jakąś usługę biznesową właśnie opartą na tym rozwiązaniu, albo jakiś produkt oparty na tym rozwiązaniu. I Chris mówi, że to jest jeden z głównych powodów, dlaczego wiele pomysłów nigdy nie rusza z miejsca, bo po prostu ludzie słuchają rad od innych ludzi, których respektują, od ludzi, których szanują, od ludzi im bliskich, którzy tłumaczą im, że tego nie powinni robić, bo to jest niemożliwe, bo do tej pory nikt tego nie zrobił. I dlatego Chris radzi coś bardzo nieintuicyjnego, żeby po prostu nie słuchać w tym okresie na początku, jak coś tworzysz, rad od ludzi bliskich, rad od ludzi, których szanujesz, którzy próbują ci wytłumaczyć, że to, co myślisz albo to, co próbujesz zrobić, jest niemożliwe, że tego nie powinieneś robić. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, ja to już w wideo o Steve'ie Jobsie opowiadałem. Tu chodzi o keep it simple and stupid, o prostocie, o simplicity. I Chris Larsen tutaj oferuje dużo więcej jakby szczegółów na ten temat i mówi właśnie, że po prostu prostota działa i że wszystko, Szczególnie jeśli mamy firmę B2C, czyli oferującą produkty dla klienta końcowego, to ta firma powinna mieć jak najprostszy komunikat, mieć jak najprostszy message, który przekazuje. I w dzisiejszych czasach po prostu produkty, które tworzymy, są coraz bardziej skomplikowane, są coraz bardziej złożone. I jeszcze na dodatek ci ludzie, którzy tworzą te produkty, oczywiście są bardzo inteligentni, są też dumni z tych produktów, oczywiście nie bez powodu są z nich dumni i oczywiście chcieliby zakomunikować światu, jak złożony jest to produkt, jak wiele tam technologii w nim tkwi, jakie super rozwiązania w nim tkwią i przez to popadają w tą pułapkę, że po prostu komunikują ten produkt, tudzież tą usługę, jaką oferują światu, jaką komunikują, jaką oferują klientom w bardzo skomplikowany sposób albo w zbyt skomplikowany sposób. Klient końcowy, on nie chce skomplikowanych produktów. On musi w bardzo prosty sposób zrozumieć, o co chodzi w Twoim produkcie, o co chodzi w Twojej usłudze. I Chris proponuje tak zwaną zasadę 8 sekund, to znaczy, że klient musi zrozumieć w ciągu 8 sekund, o co chodzi w Twoim produkcie, o co chodzi w Twojej usłudze, jak ona się różni od innych. I tylko wtedy jesteś w stanie rzeczywiście skalować biznes i rzeczywiście doprowadzić do długoterminowego sukcesu swojej firmy. I Chris naprawdę wie, o czym mówi, bo on już w pierwszej swojej firmie, czyli w firmie oferującej hipoteki, które są oczywiście wysoce skomplikowanym produktem. Wiadomo, że firmy oferujące hipoteki, kredytodawcy potrzebują dużo danych od klientów, żeby móc ocenić ich zdolność kredytową, żeby w ogóle obsłużyć taką hipotekę i tak dalej, i tak dalej. I on mimo to był w stanie, mimo że to jest tak skomplikowany produkt, wyjaśnić klientowi, na czym polega właśnie jego rozwiązanie, dlaczego to rozwiązanie jest inne od innych. Znalazł prostą formułę, w jaki sposób on mógł to komunikować klientowi, bo on po prostu odkrył, że klient nie chce mieć tej złożoności, on chce w bardzo prosty sposób móc złożyć aplikację o kredyt hipoteczny, móc wybrać z ilość tam kredytodawców i tak dalej, i tak dalej.
Więc reguła 8 sekund w biznesach B2C to jest druga rzecz. A trzecia rzecz to jest, gdzie szukać problemu do rozwiązania. Ja już to wcześniej w kilku filmach mówiłem, że biznesy się buduje na problemach innych ludzi. To znaczy, trzeba znaleźć problem, jaki istnieje, jaki mają inni ludzie, czy problem, który gdzieś na rynku istnieje i ten problem rozwiązać. I to jest zawsze jakby początek biznesu. Na tym polega biznes, właśnie na rozwiązywaniu problemów innych ludzi. I teraz, gdzie szukać tych problemów, które można rozwiązać? Gdzie szukać tych pomysłów na biznesy? Więc Chris tutaj radzi i to widać też z jego biografii, że najlepiej jest po prostu szukać tych pomysłów w swoim życiu, z własnej perspektywy, z własnego doświadczenia. Wszystkie firmy, wszystkie trzy firmy, które stworzył Chris Larsen, i wszystkie trzy firmy były warte przynajmniej, były warte setki milionów dolarów, niektóre, ta ostatnia, miliardy dolarów, nawet setki miliardów w pewnym okresie. Być może jeszcze będzie warta setki miliardów. Wszystkie te firmy rozwiązywały problem, który Chris sam jakby spotkał w swoim życiu i z którym on miał sam do czynienia jako konsument. Pierwsza firma właśnie oferująca te hipoteki, czyli eLoan, tam chodziło o to, że Chris sam też aplikował o produkt hipoteczny, też go pozyskał i tak dalej, ale zdał sobie sprawę z tego, jak nieefektywne są usługi tej branży. Czuł się po prostu źle obsłużony zarówno przez banki, jak i przez agentów. Mnóstwo jakichś ukrytych opłat. Wszystko to było bardzo drogie, dużo kosztowało i długo trwało. I Chris postanowił to rozwiązać, właśnie ten problem. Tak samo w drugiej firmie, która się nazywała Prosper Market. Chodziło o to, że jego żona jest częścią wspólnoty wietnamskiej tutaj w San Francisco. I ta wspólnota zebrała pieniądze, żeby pewnej rodzinie dać pożyczkę na otworzenie biznesu i rozwijanie biznesu. I on sobie właśnie uświadomił, że nie ma, wtedy nie było takiego serwisu, który umożliwiałby prywatnym pożyczkodawcom dawanie pożyczek prywatnym pożyczkobiorcom, tudzież kojarzenia prywatnych pożyczkodawców z prywatnymi pożyczkobiorcami, czyli taki peer-to-peer lending. I taki serwis, właśnie z tego doświadczenia on stworzył taki serwis. I tak samo w Ripple, ponieważ on właśnie częściowo należał do tej społeczności wietnamskiej, tudzież jego żona należała do tej społeczności wietnamskiej. Ta społeczność miała ciągłe problemy z tym, że kiedy wysyłali pieniądze do domu w Wietnamie, do rodzin w Wietnamie, po prostu te przelewy międzynarodowe były bardzo drogie.
And he was very sad.
Sam przelew kosztował w granicach 5%, a do tego jeszcze przy przeliczeniu pieniędzy bank potrącał im następne 5% jako opłatę za przeliczenie. Czyli przy kursie po prostu przeliczał po kursie 5 razy gorszym niż oficjalny kurs. I to doprowadziło do tego, że Chris, jak odkrył kryptowaluty, to zobaczył, że to jest właśnie okazja, żeby zdecydowanie zmniejszyć koszty w przelewach międzynarodowych, a także wprowadzić o wiele większą efektywność w przeliczaniu między różnymi walutami i po prostu sprawić, żeby właśnie wymiana waluty była bardzo tania, tudzież bardzo niedroga w stosunku do tego średniego kursu. Stąd się właśnie wziął pomysł na Ripple i to był trzeci biznes, który, jak wiemy, z Chrisa zrobił multimiliardera i być może jeszcze kiedyś zrobi najbogatszego człowieka na świecie z niego. Więc to są te trzy rzeczy, którymi chciałbym się dzisiaj z Tobą podzielić. Napisz mi, jak te rzeczy zastosujesz u siebie w życiu, w biznesie, jakie są Twoje przemyślenia, jaka jest Twoja perspektywa, jakie jest Twoje doświadczenie w tym zakresie. Podziel się tym wideo, udostępnij go z bliskimi, ze znajomymi. Ja tutaj dużo mówię o tym, jak działają najlepsi przedsiębiorcy na świecie, jak myślą, jakie są ich strategie biznesowe. Mówię tutaj o miliarderach, którzy doszli od zera do miliardów pracą własnych rąk. Mówię też o pieniądzu, ekonomii, trochę o kryptowalutach, więc jeśli ten film Ci się podobał, to z pewnością spodobają Ci się moje inne filmy. Zapraszam Cię do ich oglądania. To tyle na dziś z San Francisco. Życzę Ci fantastycznego dnia. Dokonajmy dziś czegoś niezwykłego.